Dzień dobry skarby, witajcie bardzo serdecznie na kanale Karty na Miłość. Zrobię dla Was karty na weekend, czyli na czwartego i piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Dzisiaj odpalamy kolejną świeczunię. Świeca Intense Black Currant. Porzeczka chyba, nie? Chyba tak. Danusiu, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Jesteś przekochana. U nas świeczek idzie dużo, ale nie wiem, czy widzicie. Miałam kwiatka i patrzcie, on taki jakiś zasuszony. Coś z tym grudniokiem jest nie tak, albo mu za ciepło u mnie może. Chyba tak. Słuchajcie, imieninki obchodzą Anielia, Aniela, Eugeniusz, <laughs> przepraszam, Edward i Szymon. Ale i pewne koziorożce mają dzisiaj urodzinki, więc wszystkiego najlepszego, kochani. Dołączamy się wszyscy do życzeń. Na weekend postanowiłam, że będą karty Kippera, ale patrząc w nasz chiński kalendarz, przez sobotę, niedzielę będziemy otrzymywać i zarówno w sobotę, jak i w niedzielę. Piątego, więc w niedzielę, <clears throat> w moim kalendarzu jest napisane, że jest początek miesiąca bawoła. A co to znaczy? Muszę poczytać. Otrzymałam taki piękny kalendarz, ale jest troszeczkę przestróg. Jest troszeczkę przestróg na sobotę, <clears throat> żeby uważać w domu, na ulicy, przy, w pracy. Że to może nie być dobry dzień na zakupy, na sprzątanie, czy, czy też nawet na spotkaniach, kochani, w sobotę może być, może być różnie. <clears throat> Może być różnie. W poniedziałek, pamiętajcie, mamy Święto Trzech Króli. Mamy wolne. <clears throat> Nie wiem, czy wiecie. Ja mam wolne. <laughs> Także mm, pośpimy. <laughs> Albo znowu nie. Tak to czasami jest. Kochani, mm, karty będą do wyboru. Wy sobie nie myślcie, że tylko ja tu będę tak ciężko pracować. Jedna karta i jedna. Drugi zestaw. Aha, nie otwieram. Ja już chciałam otworzyć, <laughs> bo ja chcę ten drugi zestaw. No i druga karta.
Mhm, trzeci zestaw. Się chce jeść. <laughs> Słuchajcie, wypadła mi, poleciała sobie, to niech będzie. I jeszcze, jeszcze z tych. Mam nadzieję, że ładnie widać. Szuń się. Może macie swoją ulubioną liczbę jeden, dwa lub trzy, albo po prostu zawsze bierzecie. Jak tak z wami rozmawiam, to różnie raz mówicie, że zawsze bierzecie tą samą cyfrę, a czasami was coś przyciągnie. Ja mam tak samo, ja mam tak samo, kochani. Mam książeczkę w razie czego z tych nowych kart, więc myślę, że te dwa zdania wam przeczytam. Nie będę wymyślać, bo najbardziej nie lubię wymyślania, a po to pani Anna Ewa napisała o tych kartach, książeczkę dodała, więc czemu nie? Pierwsza grupa. Napiszcie mi w komentarzu, dobra, którą wybraliście. Ja potem będę patrzeć, czy ktoś myśli tak jak ja, czy inaczej. No i oczywiście o lajku i komentarzu w tym, żeby napisać, to ja, ja wiem, że Wam się to wydaje już nudę, nudne, że Wam mówię, ale żeby mój kanał mógł istnieć, żebym ja tu mogła być, dlatego ja muszę Was o to poprosić. Ale się ucieszycie. Ale się ucieszycie. Patrzcie, mamy mężczyznę i mamy lalkę na zamąż pójście. <laughs> I je, wiecie co, mam teraz gęsią skórkę, bo sobie tak myślę, <laughs> czemu ja nie wybrałam jedynki. <laughs> Słuchajcie, to możecie być wy, ale to może być wasza osoba, to może być osoba, którą macie spotkać. O czym karta mówi? Mam wrażenie, że dzisiaj jakiś mężczyzna poważny, poważny, brat, mąż, chłopak, <clears throat> my sami mamy być poważni. Mamy zapytać osobę męską o porady. Może szukać pracy, może spędzić czas, weekend z mężczyzną, może nie odmawiać komuś czegoś. Lalka na zamąż pójście mówi, że możecie dzisiaj spotkać panie męża. Ale też panowie, ta karta może oznaczać, że masz być takim, jak to ładnie powiedzieć, światło mi się z góry odbija, no ale jest tak troszeczkę ciemnawo. Chciałabym wam powiedzieć, że macie być, yy, że w ten weekend będziecie gotowi zbliżyć się, yy, zacząć zmiany od siebie.
Ta karta pomoże Wam też otworzyć się na miłość i zaraz Wam przeczytam też, co karta oznacza w ogóle. <clears throat> Przeczytałam. Nasi przodkowie wierzyli, <clears throat> że lalka ta pomagała przyciągnąć do życia godnego mężczyznę. No albo, albo kobietę, no bo <clears throat> ale wiadomo, że, że większość kobiet nas ogląda, dlatego też tak czytam, jak tu jest. Ale panowie, nie gniewajcie się, proszę sobie obrócić. W tym celu dziewczyna na wydaniu wykonywała lalkę, zakładając jej kołnierzyki, z których każdym był symbolem określonej cechy, na przykład mądrości, śmiałości, odpowiedzialności. Zastanawiała się przy tym, czy i ona sama posiada wszystkie te cechy, których pragnie, by miał ten idealny mąż. Podobne bowiem przyciąga podobne. No i coś w tym, prawda, jest. Ta karta pokazuje, że nadszedł moment, aby przyjrzeć się oczekiwaniom, jakie masz względem bliskich ludzi. Zastanów się, co ty sama możesz zrobić, by zacząć roztaczać wokół siebie taką właśnie aurę, w której chcesz przebywać, w której, przepraszam, chcą przebywać osoby o istotnych dla ciebie cechach, innymi słowy, wzmocnij w sobie te jakości, które chciałabyś, by inni mieli. Lalka może też przychodzić do ciebie z przesłaniem, że już czas, że jesteś gotowa, by przyjąć do swojego życia drugą osobę, więc zrób dla niej miejsce w myślach, w sercu, w przestrzeni wokół siebie. To pomoże ci otworzyć się na bliską relację. Wszystkiego dobrego, jedyneczki. Karta z numerem dwa. To karta trzydzieści osiem. Praca i tak cią-, taka monotonna, ciężka dla niektórych. Spirydon. Myśmy chyba już losowali, prawda? <clears throat> Spirydon. Spirydon. Mhm. Słuchajcie, lalka na teraz. To jest lalka na teraz. <coughs> Oj, kawę mam w kuchni, no nic. Jakoś sobie tam poradzi, poradzę. Nie będę wam tu kaszleć, mam nadzieję, że nie. Kochani, ciężka praca na dzisiaj, nie wiem czemu.
Albo będziecie w domu sprzątać, bo ta karta przypomina, mm, chce nam dać takie przesłanie, że ciężka praca wzbogaca, że nikt za ciebie tego nie zrobi, żeby skupić się na tym, co najważniejsze. Hmm. Może szukasz pracy, szukaj w przemyśle, w automatyzacji. Ciężej, więcej szukaj. O, nie ciężej, a więcej szukaj. Mam wrażenie, że czujemy się, tu jest ten kołowrotek, to się tak kręci, że czujemy się jak chomiki w klatce, nie? W naszej pracy, że wciąż wykonujemy to samo, to samo i, i nic się nie zmienia. Ale może tą kartę dostaliśmy, żeby dostać jakieś wyzwania, impulsy, żeby zrobić coś, coś inaczej, albo zakupić nową maszynę, urządzenie. W każdym bądź razie hmm, dzisiaj, jeżeli będziecie sprzątać w domu, to tak na poważnie, to tak, wiecie, że nie, że będziecie odkładać na jutro, na za tydzień, tylko po prostu w każdych kątach wszystko poprzesuwacie i porobicie to, co trzeba. Spirydon. Pomyślne zmiany, odnalezienie życiowej misji, uzdrowienie energii męskiej. Słuchajcie, <clears throat> jesteście gotowi na wielkie i wspaniałe przemiany. Doczytam Wam tak samo. Lalkę tę wykonywano w okresie przesilenia zimowego, czyli teraz, uważając, że tak jak odradza się słońce, tak i życie człowieka może odmienić się w jednej chwili. Ster w rękach przypomina o mocy, która tkwi w człowieku i o tym, że to on sam decyduje o swoim losie. Spirydon nawołuje cię do dokonania życiowych zmian poprzez śmiałe. Kochani, telefon mi się psuje, ale <clears throat> mam nadzieję, że, że zaraz przestanie. Hmm? O już. No, to jest oznaką tego, kochani, że, że kolejny telefon już pada. Widzicie? <laughs> Eksplodowany, że hej. <clears throat> Przepraszam Was za tą chwileczkę, powtórzę.
Spirydon nawołuje Cię do dokonywania życiowych zmian przez śmiałe, zdecydowane działania. Wiedz, że cokolwiek by się nie działo, zawsze możesz zmienić swój tryb życia, swoje codzienne nawyki i myśli. Wraz z Twoją wewnętrzną decyzją o zmianie, o wprowadzeniu ich w życie, chociażby drobnych kroków, pojawią się ludzie, możliwości, dzięki którym poznasz swoją życiową misję i przyciągniesz dostatek i pomyślność. Ponieważ lalkę robiono kiedyś tylko dla mężczyzn, jako błogosławieństwo i wsparcie w procesie życiowych zmian, może ona także sygnalizować potrzebę zwrócenia uwagi na energię męską w tobie. Jak ona się przejawia? Czy dajesz jej wyraz w swoim życiu? Przyjrzyj się także relacjom z bliskimi mężczyznami. Czy i jak ich wspierasz? Czy mają Twoje błogosławieństwo i czy wierzysz w ich sukces? No, idą zmiany do Was, proszę Państwa, idą. <clears throat> Znajdziecie misję życiową, znajdziecie pracę, a może będziecie wykonywać bardziej męskie zawody, panie. Może właśnie w tej pracy, w której jesteście, nie umiecie się odnaleźć. Pomyślcie o tym. Czasami się mówi, że to jest praca tylko dla mężczyzn. Nic bardziej mylnego. Kobiety też są silne i mocne. Wszystkiego dobrego. Trójeczki się doczekały, co? Ciekawa jestem. Family Room, czyli pokój gościnny, karta z numerem dwadzieścia jeden oraz dziesięciorączka. Magia codzienności, wielozadaniowość i samorealizacja, proszę Państwa. No proszę. Przypraw codzienne <clears throat> rutynowe czynności szczyptą magii. No to będziemy tutaj czarować w takim razie. No salonu to Wam chyba nie trzeba tłumaczyć, co? No będziemy spędzać czas w salonie, będziemy coś zmieniać, przestawiać meble, kupować. Spędzimy trochę czasu w domu. Ktoś tutaj kawkę przy kominku. Ktoś będzie zwracał uwagę na to, żeby było pięknie, więc może będą nowe kwiaty, może będą nowe świece. Coś, co trzeba mm, położyć w pokoju, żeby albo po prostu wyciszyć się. Takie miejsce znaleźć tylko dla siebie, takie mówimy miejsce do odpoczynku, miejsce odosobnienia. Być może karta sygnalizuje dla Was, żebyście znalazły sferę prywatności. Czy to będzie mieszkanko swoje, pokoik, tak jak powiedziałam, wyposażenie do tego pokoiku, mebelek, czy też przemeblowanie.
Mam wrażenie, że wszystko, co jest związane z czasem, kochani, z przestrzenią też, ma tutaj oznaczać, że ważne jest to, co się dzieje teraz. Nie to, co będzie za tydzień, za rok, tylko mamy zwrócić uwagę na to, co się dzieje teraz w naszym życiu. Może ktoś nas zaprosi do siebie do domu, może my kogoś zaprosimy do domu. A co mówi dziesięciorączka do tego? Hmm. Jest to lalka wykonywana dla dziewczyny, która wychodzi za mąż, aby potrafiła łączyć wszystkie obowiązki i zamieniać je w przyjemność. Stąd wielość rąk, by ze wszystkim zdążyć i zaspokoić wszelkie potrzeby, w tym swoje. No i patrzcie, zdążycie posprzątać. Dziesięciorączka chce zwrócić Twoją uwagę na kwestię podejścia do pracy i codziennych obowiązków. Czyli masz się czuć w pracy tak jak u siebie w domu. <clears throat> Czy są one dla Ciebie czymś, co wykonujesz, bo musisz? Czy Twoje stałe zajęcia dają Ci spełnienie i czy realizujesz w nich swoje talenty? Możliwe, że nie zdajesz sobie sprawy, iż na przykład sprzątając pokój możesz mentalnie wymiatać niepotrzebnie obciążające Cię myśli i problemy, a gotując dodawać określonej jakości do życia domowników. Może macie jakieś niepotrzebne pamiątki, albo właśnie trzeba kupić jakieś nowe bibeloty, gadżety. Ja uwielbiam, ja non stop coś tam mam. <laughs> Dziesięciorączka zaprasza Was do zgłębienia sakralnego znaczenia codziennych czynności, w tym zawodowych. To wprowadzi do Waszego życia magię i nada całkiem nowy smak. No to fajnego weekendu Wam życzę. <clears throat> Pamiętajcie, pamiętajcie, lajki muszą być, kochani, dla mnie. No, za to wstawanie, jak ciemno jeszcze jest. <laughs> Dziękuję Wam bardzo. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.